Witajcie kochani, witam Was na kolejnej recenzji. Dzisiaj jedne z moich ukochanych kart, bajkowe, bajeczne, kolorowe, mają przepiękne przesłania. Jeżeli ktoś kocha temat wróżek, elfów, bajki, magii takiej pięknej, no to to są karty dla Ciebie zdecydowanie. Oczywiście język angielski, natomiast jeżeli chodzi o formę tego angielskiego, to jak się raz przeczyta tutaj, przetłumaczy na tych kartach, można potem swobodnie sobie radzić, nawet jeżeli się tam ma średni czy niższy ten język taki, na takim niskim poziomie. Więc ja zachęcam, kochani, jak widzicie, bo karty są naprawdę fantastyczne. Magical Times Empowerment Cards, czyli takie karty, które dają sił, dodają mocy. Jody Bergsma jest, jest tutaj autorką. Jak widzicie, z przodu tak wygląda to pudełeczko. U góry mamy motylka, czyli pomagają w transformacji. Z tyłu też pięknie już widzicie. Jeżeli ktoś z Was ogląda na Mistycznym Ogrodzie, to na pewno znacie te karty, bo często ich używam. Jest tu mały buklecik, czyli taka mm, podpowiedź, krótka inspiracja, informacja na temat tych kart, ale nie ma jako tako książeczki. Tutaj są jakieś e, do przeczytania, ale to zostawię każdemu z Was, kto będzie chciał sobie tutaj pobuszować. Mhm. I na końcu jeszcze mamy oczywiście wydawnictwo U S Games Systems. Mhm. Tak, sprawdźmy najpierw wielkość pudełka, bo wielu z Was mnie o to prosi. Mamy no jakieś dziewięć i siedem na około czternaście centymetrów i grubość pudełeczka to jest około dwa i pół, no tak troszeczkę więcej niż dwa i pół centymetra. I pudełko, zobaczcie, jest bardzo fajne. Kojarzy mi się z takimi starymi pudełkami vintage. Takie, były takie cygaretki jakieś mi się kojarzą, takie pudełeczka. Może moja, moja babcia chyba miała coś takiego kiedyś. Dobra, nieważne, przeniosłam się, słuchajcie, sentymentalnie. E, są niektóre właśnie karty, które mają takie otwierane. Dosyć jest to wygodnie, aczkolwiek trzeba przy-, pamiętać, żeby chwytać tutaj, bo jak chwycisz tu, to taki dziwny się, mm, wiecie, robi myczek z tym pudełkiem, także trzeba uważać, żeby sobie u góry go nie chwytać, tylko właśnie raczej dołem, jak gdzieś z półeczki się bierze, prawda? Ale generalnie bardzo, bardzo mi się podoba. Twarde, piękne, kolorowe, błyszczące, pięknie wygląda jako taki display, czyli jak sobie gdzieś wystawisz, gdzieś tam, prawda, chcesz, żeby, żeby widzieć te karty, no to one naprawdę są urocze i, i są faktycznie ozdobą. Tak, tutaj są te karty i jak widzicie, one są ogromniaste.
Co mi się z tyłu podoba, to jest kwiat życia tęczowy, który jest narysowany, też uwielbiam. To nie jest tak do końca, do końca ten kwiat życia, bo to jest tak troszeczkę inaczej tutaj, e, prawda, porysowany, ale on mi się kojarzy bardzo z tym kwiatem życia, więc dla mnie, jak patrzę, rzucę okiem, dla mnie to jest kwiat życia, czyli to są właśnie takie życiodajne karty dla mnie, takie energetyczne, wiecie, takie aktywne energetycznie, takie, które pomagają, wspomagają, podpowiadają, uczą. Och, uwielbiam je. Dobra, zmierzmy same karty. Zobaczycie, duże, dziewięć, dziewięć na trzynaście i pół centymetra, więc z tym się trzeba liczyć. Czy się błyszczą? No tak, hmm, średnio powiedziałabym, średnio, średnio. Nie do końca, ale laminacja jest taka, hmm, natomiast ja czuję, że więcej nie trzeba. Ja już mam te karty naprawdę kilka lat, nie potrafię powiedzieć dokładnie. No wiadomo, że się ich nie używa aż tyle, żeby na okrągło gdzieś je tasować, ale słuchajcie, zużywają się bardzo powoli, więc jest ok, bym powiedziała. Natomiast do tego wrócimy później. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Ok, jeszcze raz, kochani, z kartami przychodzi nam ten buklecik Magical Times Empowerment Cards oczywiście. Natomiast to, co zobaczyliście, to jest buklecik, który można sobie dokupić. Jeżeli ktoś z Was chciałby w języku polskim mieć tłumaczenie, to jest taki sklepik bardzo fajny w w w kropka osiem kropka com kropka p l i oprócz tego, że jest ezoteryczny, magiczny, jest tam mnóstwo rzeczy i macie ode mnie pięć procent rabatu tam z kodem rabatowym Lilly dwa tysiące dwadzieścia dwa. Oczywiście sprawdzajcie, czy jeszcze jest aktywny, korzystajcie póki można. pięć procent na cały asortyment, więc warto. I tu, kochani, można też dokupić takie właśnie tłumaczenia robione przez, tą, przez ten e, sklep. E, bardzo fajnie, bo jak się nie zna angielskiego, to można sobie raz przetłumaczyć i później wszystko się już ma zrobione. Czyli to jest to tłumaczenie, zaraz sobie porównamy, natomiast tutaj jest właśnie to, co przychodzi z kartami. Taki buklecik, tu jest jakiś wstęp. Mhm. Tak, ja mam, e, słuchajcie, kopię z dwa tysiące trzynastego roku, jak widzicie, faktycznie tych lat trochę, chociaż na pewno nie kupiłam w roku dwa tysiące trzynastym, pewnie to było gdzieś tak, nie wiem, szesnasty, może siedemnasty, może coś takiego, ale e, te karty mm, jakby to, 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 to swoje wydanie pierwsze miały właśnie wtedy, także już są dosyć długo na rynku. Mam nadzieję, że się kiedyś doczekają polskiego wydania, ale to było cudowne, oh my gosh. Jak tu jakieś wydawnictwo ogląda, kochani, wydajcie, polskie oczywiście wydawnictwo, wydajcie te karty po polsku, bo one są przecudowne. Tylko koniecznie w takiej też dużej formie, bo to też jest cudowne. Zaraz zobaczycie, wszystko pokażę. Ok.
E, tak, co tu mamy? No właśnie, jak zacząć z kartami, to tu, to tu też jest na początku, e, prawda, w książeczce. No i tutaj mamy po angielsku opisane, jakby jest podpowiedź, e, co dana karta mówi, czyli jest tu jakiś dodatkowy temat, jest tu jakieś pytanie czasem, prawda, czyli jest jakby tutaj rozwinięcie. Oczywiście to jest, tu dotyczy każdej nam karty, prawda, po kolei. I na końcu jeszcze mamy jakieś podsumowanie. I o, oczywiście rozkładziki, jak zawsze, tu są jakieś fajne rozkładziki, które można zrobić. No i na temat autorki mamy na końcu parę słów. Natomiast, kochani, natomiast, no właśnie, ja Wam tutaj postaram się znaleźć pierwszą tą, co tu mamy, action. Ok, już Wam szukam action, jest action. I co tutaj jest fantastyczne, słuchajcie, to w tym, w tej ósemeczce pani nam przetłumaczyła także to, co jest tutaj, zobaczcie. Więc jak się nie zna angielskiego, możecie sobie gdzieś na karteczki przepisać albo po prostu tak korzystać, że tu zobaczyć, tu przeczytać, prawda? Chociaż ja jestem fanem tych karteczek, ale tak ktoś chce naukę tarota, zapraszam do tej playlisty, tam jest wszystko opowiedziane. W każdym razie to jest bardzo fajnie zrobione, polecam serdecznie ten sklepik, bo warto takie się zaopatrzyć w takie bukleciki. One są mega niedrogie tutaj i naprawdę do bardzo, bardzo wielu kart ja mam ich już chyba, ja nie wiem, no cały kufer ich mam, słuchajcie, dużo tych tłumaczeń też, więc bardzo to pomaga. Okej, ale my już przejdźmy do samych kart. Kochani, nie, nie układałam tak, jak one przychodzą. Wybaczcie, bo no nie chciałabym się, powiem szczerze, bo to alfabetycznie. Także jak przychodzą oryginalnie, to one są ułożone alfabetycznie i mamy tą pierwszą kartę, jak zawsze, napisane i ilustrowane przez Jody Bergsma, czyli tu jest jedna autorka, wow. No to tutaj chapeau bas, bo pracy dużo jest włożonej. To jest ta karta wstępna, ta karta, tak jak niektórzy mówią, pusta, którą też można używać, prawda, na swój sposób sobie. Dobra, ale to zostawmy dzisiaj ten temat. Dzisiaj sobie mamy zobaczyć przepiękne karty. Może Wam troszkę podniosę. I teraz zobaczcie. Jest tu kilka, może tak Wam pokażę, kilka takich tematów kolorystycznych, które się przewijają. O, tu coś nam się odwróciło. I to się nam pokazuje, prawda, co któraś tam karta. Więc one są też cudowne, żeby pracować z kolorem, z czakrami. Polecam, bo naprawdę mają tą moc, mają tą siłę, żeby nas tu wspomóc w tych energetycznych gdzieś przemianach, prawda, zmianach, transformacjach, transmutacjach, zależy co, co robisz, albo po prostu, jeżeli poszukujesz jakiejś odpowiedzi, One są naprawdę super. Mm, oczywiście, jeżeli lubisz taki temat bajkowy, prawda, właśnie jak widzicie, jednorożce, Pegazusy tutaj mamy, wróżki, zresztą sami zobaczycie. Ok. Zobaczmy karta po karcie. Tutaj ten napis jest taki dyskretny, tu się zobaczcie, trzeba przyjrzeć temu, mam nadzieję, że Wam się to wyostrzy, czyli te napisy nie są jakieś tam narzucające się, w związku z czym możesz też sobie pracować po prostu intuicyjnie z obrazami. Na przykład rozłożyć sobie kilka kart i zwyczajnie czytać z tych kart intuicyjnie, prawda, a nie koniecznie z tego, co tutaj jest napisane i jak to tam sobie autor wymyślił, bo każdy z nas może, ma, może mieć inną potrzebę tutaj podczas pracy z tymi kartami. Dobra, tak może dajmy, żeby na pewno wszystko było widać. I idźmy po kolei. Tutaj u góry są te hasła, w, tej, w tym bukleciku tam jest to przetłumaczone, natomiast tu sobie lecimy, mamy action, czyli akcja, prawda? Dzieje się, dużo się dzieje, ok. Oczywiście z czakrami to jest też połączone, te po kolei e, kolory, oczywiście w moim postrzeganiu. E, tu nie jest przyporządkowane w żaden sposób ani w książeczce, ani na kartach, natomiast my możemy sobie to, w tym znaczeniu mówię, połączyć z poszczególnymi czakrami, prawda? Tu mamy Dreamer, popatrzcie, smoki tutaj są, różne też symbole magiczne. Naprawdę uwielbiam, słuchajcie, te karty są niesamowite, są niezwykłe, niezwykłe. Uwielbiam je. Mhm. Zwierzęta mocy się też pojawiają, widzieliście tam delfina na przykład. Bardzo mi się podobają. Tu jest kotek, zobaczcie, ze skrzydłami, taki wróżkowy. Mhm. Oczywiście same wróżki. Tutaj widzimy też cudną ważkę. Są e, fajne te karty i inne od tych, e, od, od większości, bo bardzo dużo kart, wyroczni, orakli. To jest takie przemielanie tego wszystkiego samego od początku do końca, od początku do końca. Tutaj jakoś czuję je troszeczkę inaczej. Może przez to, że tu jest napisane na dole, może przez to, że tam w tej, w tym bukleciku jeszcze jest coś dołożone, ale tak troszeczkę, wiecie, to jest tak troszeczkę, nie jest to ani przytłaczające, ani męczące, więc yy, chociaż powiem szczerze, ja najczęściej pracuję właśnie z tym, albo z samym tym hasłem, albo czytam też to, co jest na dole, też oczywiście intuicyjnie z samej karty. Oczywiście tutaj święta geometria się też nam pojawia w, w każdej karcie, prawda, mamy różne wzory geometryczne, co też pomaga w pracy.
energetycznej, prawda? Och, ta uwielbiam przepięknie. Ona jest zrobiona naprawdę i tutaj uwierzcie mi, na początku, tak jak teraz patrzycie, to na pewno nie widzicie wszystkiego, tylko większość. W momencie, kiedy się spojrzy głębiej w ten obraz, zaczynają się pokazywać jakby głębiej pewne inne obrazy. I to nie to, że ja sobie to wyobrażam, po prostu tam są pewne rysy, jakby kreseczki i to się czasem nam stwarza w coś, co możemy zobaczyć, prawda? Oczywiście ta święta geometria tutaj na przykład na dole też jest, nie wiem, czy widzicie. Bardzo, bardzo lubię. Na przykład zobaczcie, same włosy tutaj w spirale są zrobione, na przykład tego orła, prawda? Więc to już są, o tam gdzieś na przykład widać krzyż, nie krzyż, tylko ojejku, węzeł celtycki. No może to jest krzyż celtycki, ale tu widzę węzła kawałek, czyli taki splot, prawda? Czyli w ten sposób właśnie gdzieś tam jakby daje, dają nam te obrazy do myślenia, że tam w tle jest coś jeszcze, wiecie, tam jest coś więcej. Mhm. Tak. No bardzo je lubię. Jak ktoś lubi smoki i te bajkowe właśnie wróżki i tak dalej, no to tak jak mówię, odnajdziesz się tutaj i będzie Ci się to podobać. No to jest bardzo mocarna karta. Feniks, który się odradza, prawda? Tak, mamy żabki oczywiście. Tych symboli tu jest bardzo dużo, także naprawdę, nawet jeżeli ktoś studiuje alchemię na głębszym poziomie, to znajdzie tutaj bardzo wiele połączeń jakby, które są zrobione w taki sposób właśnie, hmm, jak to powiedzieć, nie aż taki poważny, o może tak powiem. Taki bardziej przystępny. Mhm. Tak. Uwielbiam, powiem Wam naprawdę. O, te karty, jak ja je, nawet teraz jak je przeglądam, to za każdym razem właśnie mam to westchnienie i taką ulgę, tak jakby na swój sposób oczyszczały energetycznie. Pewnie tak jest, bo, bo, bo za każdym razem to czuję i, i lubię właśnie, jak one są na półeczce wystawione, wiecie, lubię je właśnie widzieć, lubię widzieć to pudełko, lubię na nie zerkać. Faktycznie to są empowerment cards, czyli karty, które nas tutaj zasilają energetycznie. Mhm. Wszędzie tutaj, jak się przyjrzycie, to ten, ta święta geometria się pojawia, tak subtelnie narysowana właśnie. Mhm. Tak, dużo symboli przepięknych. No i oczywiście zwierzęta mocy, które nam się tu gdzieś pojawiają. Też można sobie wtedy o nich poczytać.
Może tam jest coś w tej książeczce napisane, jak nie, no to po prostu poczytać, prawda? Co tu jeszcze na przykład jednorożec mi chce przekazać, albo smoki, albo, albo tam jak był kotek, prawda? Czy tam ważka na przykład mieliśmy, czy żabkę, czy, czy jakikolwiek zwierzątko tutaj. Mhm. Bardzo fajne. Ja je bardzo lubię, ale to oczywiście zależy od tego, czego się oczekuje od kart, prawda? Jaką się lubi grafikę, jaki się lubi styl. No w ogóle ta karta z tymi łabędziami to jest... Och, jaka piękna! I w ogóle tutaj jeszcze ta wstawka sama w sobie wygląda jak osobna karta, słuchajcie. Mm. Cudnie, uwielbiam. I ten lotos tutaj. Tutaj taki pączek, ale tu jest taki piękny, cudnie. Mhm. Tak. One zdecydowanie na zawsze pozostaną właśnie gdzieś tam w tej topowej liczbie tych orakli, kart wyroczni, które gdzieś posiadam i których używam, bo wiele po nich kupiłam kolejnych i powiem Wam, że te nadal trzymają się właśnie topowo ze względu na ich energię. To pudełko też jest bardzo wygodne, takie dostępne, bo wystarczy tak, prawda, zrobić ten ruch i już można wyjąć sobie karty, nie trzeba tam jakoś specjalnie się dostawać do tego pudełka, więc to był dobry pomysł tutaj, że wydawnictwo właśnie w ten sposób tutaj sobie to pudełeczko e, przygotowało. Tak. Mhm. I mamy ostatnią power. Tak. Dokładnie. Tak to wygląda, kochani. I teraz sobie oceńmy. Zobaczcie, no ja te karty mam kilka lat, one wyglądają no jakby były nowe. Może są troszkę przyszarzałe, tutaj wiadomo jak się używa, dotyka, prawda, choćby się miało jak super czadowo czyste ręce, to zawsze gdzieś tam coś się usmotrucha albo gdzieś chociażby tym pocieraniem, prawda, się tutaj ta forma jakby tego papieru zmienia. E, tak, nie są zbyt laminowane, już Wam pokażę. Są bardzo elastyczne, aczkolwiek są dosyć twarde. No i, i wracają, zobaczcie, są tak, powracają do swojej formy, więc to jest dobre. Aczkolwiek jakby ktoś miał taką, taki grymas wyci, wyginania gdzieś, bo niektórzy tak tasują, że tak wyginają, to one na pewno się wygną. No to to jest na tyle twarde, że to się wygnie i zostanie pewnie w tej formie wtedy wygiętej. O, widzicie? To już każdy jak uważa. Tak sobie tasuje. I teraz, kochani, tak, ocena.
Jeżeli chodzi o energię tych kart, no to ja mogę dać tu od jeden do dziesięciu, nawet dwadzieścia, bo one naprawdę mają fantastyczną energię. Może same obrazy nie są jakieś, wiecie, spektakularne, bo, bo to już gdzieś tam można znaleźć, czy to smoki, czy to wróżki, prawda, w innych opracowaniach, ale czuć, że ta autorka całe serce tu wsadziła, miłość całą po prostu. Jody Bergsma zrobiła tu świetną pracę, przygotowując tę pracę, bo tu czuć tą energię. To nie są, wiecie, karty narysowane na zasadzie, o ile ja na ten temat zarobię, tylko to są karty rysowane z miłością, obrazy rysowane z miłością. To jest wszystko rysowane z taką właściwą intencją. Niech służy, niech pomaga. I tu czuć z każdej karty właśnie taką intencję. Niech to służy, niech pomaga, niech idzie w świat. Niech, nie wiem, pomaga w rozwoju, samorozwoju, prawda, jak, jakby nie było. Więc tutaj, wow, aż mam ciary teraz, kochani, po prostu aż takie przenikliwe. E, dokładnie tak ta energia tutaj jest e, wyraźna, że każdy, kto czuje energetycznie, słuchajcie, będziecie czuć te karty bardzo silnie. To się trzeba z tym liczyć. Jest to fantastyczne, ja to akurat uwielbiam. Tak, czyli tak pudełeczko wygląda, prawda? Tak same karty, karty są duże, tasować trzeba od razu, oczywiście w drugą stronę. Jeżeli chodzi o tą e, drugą notkę, bo zawsze mnie pytacie, jakość o trwałość, chyba one same za siebie mówią, kochani, mam je kilka lat, e, wydanie dwa tysiące trzynasty rok, nagrywam w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nie potrafię dokładnie powiedzieć, jak wiele lat je mam, ale jest to kilka lat. Używam też profesjonalnie tych kart do rozkładów. Na horoskopach wielokrotnie je zobaczycie. No więc dycha jak nic, dziesięć na dziesięć, mimo że nie ma tej laminacji aż tak dużo. Nie są aż tak grube, ale są dosyć twarde, są mądrze zrobione i widać, że one wytrzymają, słuchajcie, naprawdę długo. Nie wiem, jak trzeba by je eksploatować, żeby, żeby je szybciej zniszczyć, czy żeby faktycznie je zniszczyć. Może takie jakieś szalone tasowanie tutaj, prawda? Wyginanie ich, no to pewnie, pewnie tak. No, jak ktoś chce, to i sobie poradzi, prawda? <laughs> Ale jeżeli normalnie użytkujesz, no to powiem Ci, będziesz je mieć i mieć i mieć, a są cudowne. Ale to już mówiłam pewnie, pewnie to było... Pewnie to był jeden wyraz z tych takich najczęściej tutaj powtarzanych w, całe, w całym wideo. Absolutnie cudowne, fantastyczne, magiczne, jak najbardziej. I faktycznie czuć ten power z nich. Także kochani, kto ma ochotę, zapraszam. Buszujcie, szukajcie ich.
Jak mówiłam, są to starsze karty, więc jeżeli będą w tym sklepie którymś, czy to Czary Mary, czy tam Tania Książka, tam gdzie ja właśnie mm, współpracuję z tymi sklepami, to Wam wrzucę linki oczywiście jak zawsze, ale jakbym nie wrzuciła, no to jak zawsze, kochani, trzeba buszować, szukać, czy to na Amazonie, czy to są takie sklepy, no oczywiście na Allegro, tylko uważajcie, żeby się nie nadziać na podróbki, bo są. Później mamy, co mamy? Libristo mamy, Nbook mamy taki sklepik. Oczywiście w ósemeczce możecie szukać, bo, bo kiedyś chyba widziałam, że, że tam były te karty. Oczywiście te wszystkie takie mm, studia parapsychologii, na przykład Talizman, później co to za sklepy mamy? Ojejku, widzicie, nagle jak potrzebuję, to mi wszystko umknęło. Jest taki sklep też fajny, Orgon. Mm. Także jakbyście chcieli, kochani, no to szukajcie. A dzisiaj mówię Wam już do widzenia i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Pa, pa!